Beata Kozidrak podupadła na na nagraniu wszystko widać. Beata Kozidrak była w tym roku nieco mniej aktywna medialnie niż zwykle. Wszystko za sprawą zeszłorocznych wydarzeń. Kiedy to pod wpływem alkoholu prowadziła samochód, wracając na warszawski Ursynów. Artystka przeprosiła, usłyszała wyrok i wróciła nawet do koncertowania, by jeszcze bardziej nie zawieść wiernych fanów. Już niebawem po raz kolejny Polacy będą mogli usłyszeć, jak wykonuje największe hity Bajmu. Ponieważ trzydziestego pierwszego grudnia wystąpi podczas sylwestrowej Moc Przebojów. Zanim jednak wejdzie na scenę, musi w pełni wrócić do sił. W Wigilię okazało się, że artystka nosi temblak. Beata Kozidrak poszła w ślady innych gwiazd i również pochwaliła się, jak spędzała wigilijny wieczór. Okazuje się, że na świąteczną kolację wpadła do niej między innymi przyjaciółka, z którą buszowała po kuchni. Ktoś nagrał panie, jak bezpośrednio z brytwanki pochłaniają kremowe ciasto. Piosenkarka musiała robić to lewą ręką, ponieważ prawa, obecność temblaka na to wskazuje, może być złamana. To jest tak pyszne. Wesołych świąt, zdążyła wypowiedzieć Kozidrak, pałaszując przygotowany przez jakiegoś gościa przysmak. Pod postem pojawiło się oczywiście mnóstwo życzeń, ale i uszczypliwa uwaga na temat jednego z siedmiu grzechów głównych, umiarkowaniu w jedzeniu i piciu. Obżarstwo grzmiał jeden z obserwatorów gwiazdy. Pojawiło się również pytanie na temat tego, dlaczego Beata Kozidrak musiała zaopatrzyć się w temblak. Choć fanka nie doczekała się odpowiedzi, mamy nadzieję, że na dniach artystka wróci do pełnej sprawności.